Kochani moi, w Chrzcie Świętym został pogrzebany stary człowiek. Człowiek z jego grzechami, człowiek z jego skutkami, konsekwencjami. I otrzymaliśmy nowe życie w Jezusie Chrystusie. Czyli śmierć Jezusa stała się naszą śmiercią. Umarliśmy dla grzechu. Zostaliśmy przybici z Jezusem, wraz z Nim ukrzyżowani dla naszego grzechu. Kiedy przychodzi jakaś pokusa do ciebie, pokusa jakiegoś grzechu, to musisz sobie uświadomić. Ten grzech został już przybity do krzyża 2000 lat temu. Jezus ten grzech, który ja chcę popełnić, tą pokusę, która mnie teraz kusi do tego grzechu, wziął już na krzyż 2000 lat temu i złamał moc tego grzechu, pokonał go. Ja nie muszę napinać się teraz, Boże, przychodzi pokusa, co ja mam zrobić? Boże, coraz bliżej, coraz bliżej, chyba nie wytrzymam, chyba to zrobię, ojej, już nie mogę wytrzymać. To nie o to chodzi. Jeśli chcesz naprawdę pokonać grzech, to musisz sobie uświadomić, że ktoś już go pokonał. Że Jezus już pokonał twój grzech, pokonał tą pokusę na drzewie krzyża. Ona została przybita do krzyża i uśmiercona. I wystarczy powiedzieć: Jezu Chryste, uwielbiam Cię, dziękuję Ci za to, że mieszkasz we mnie, że jesteś wszechmogącym Bogiem, który złamał moc tego grzechu na drzewie krzyża. Panie, uwielbiam Cię za to, co dokonałeś z tym grzechem. Już nie jestem podległy temu grzechowi, nie muszę tego zrobić. Jestem wolny, bo Ty zabrałeś mi ten grzech, Ty go uśmierciłeś na drzewie krzyża. Chwała Ci za to. Ty jesteś Panem, bądź błogosławiony, Jezu Chryste. Nie muszę grzeszyć. Jestem wolny, bo Ty już uwolniłeś mnie od tego grzechu, zmiażdżyłeś go, widziałeś ten grzech, który teraz podchodzi bardzo blisko i mnie kusi, żebym go skonsumował. Jezus Chrystus złamał moc każdego naszego grzechu na drzewie krzyża. Chwała Jemu i cześć. On jest Panem. Dlatego też w Nim została pokonana wszelka śmierć, wszelki grzech. W Nim został pokonany lęk, wstyd, poczucie winy. Wszystkie te bardzo dramatyczne nasze uczucia, emocje, skłonności. To wszystko, co jest w nas tak bardzo trudne do przyjęcia, zostało to pokonane w krzyżu Jezusa Chrystusa. On wziął to wszystko na siebie. Wszystkie nasze grzechy i wszystkie skutki i konsekwencje naszych grzechów i przybił je do krzyża.
Więc za każdym razem, jak nie możesz sobie dać rady ze swoim grzechem, ze swoim nałogiem, ze swoim lękiem, wstydem, poczuciem winy, adoruj krzyż Jezusa Chrystusa, adoruj Jego rany. Wiecie, dzisiaj bardzo dużo mówimy o różnych nurtach duchowości. Czasami mam wrażenie, że jest dużo takiego lajtowego chrześcijaństwa, takiego bardzo emocjonalnego, takiego powierzchniowego. Ludzie chcą, jak w fast foodzie, pstryk i dostać to, co proszą. Pstryk, uzdrowienie, pstryk, uwolnienie. Żeby zmartwychwstać z Jezusem, wpierw musimy z Nim umrzeć. Bardzo konkretnie, umrzeć dla grzechu, żeby otrzymać życie. Razem z Nim dać się ukrzyżować i przybić do krzyża, Jego krzyża, aby uśmiercić w sobie to wszystko, co jest destrukcyjne w naszym życiu. Dlatego adoracja Jego krzyża, adoracja Jego ran, przeżywanie Jego męki, ono uświęciło wszystkich świętych. Tutaj nie ma drogi na skróty. Wiecie, bardzo dużo rekolekcji przez tyle lat, które przeszedłem, myślę, że na wszystkich rodzajach rekolekcji byłem. Od takich, gdzie 8 dni w zupełnej ciszy, po najbardziej charyzmatyczne. W różnych duchowościach. Ale nigdy nie widziałem tak dogłębnych uzdrowień, tak dogłębnych uwolnień, takiej mocy przemieniającej życie, jak wtedy, kiedy dana osoba decyduje się na codzienne adorowanie męki Pana Jezusa, adorowanie Jego ran, przeżywanie Jego śmierci z miłości do niej. To jest szkoła świętych, rozumiecie? My odeszliśmy od tego, bo my chcemy się ciągle fajnie czuć, fajnie czuć. W kościele fajnie czuć, na modlitwie fajnie czuć, wszędzie fajnie czuć. Nie. Prawdziwe życie otrzymamy, kiedy prawdziwie umrzemy. Tak, czasami bardzo boleśnie. Ten proces jest bolesny. Ale uświadom sobie, że już nigdy nie przejdziesz go sam. Że ten, który wziął na siebie twój grzech, twój lęk, twój wstyd, poczucie winy i najbardziej straszliwe i destrukcyjne uczucia, emocje, wziął to na krzyż. On już złamał moc tego. I zaprasza cię tylko, abyś przeżył razem z Nim dzieło krzyża, dzieło twojego odkupienia, dzieło twojego zbawienia.
Ojciec Pio swoim synom i córkom duchowym nakazywał. Był to jeden z najważniejszych punktów w ogóle bycia jego córką czy synem duchowym. 2 razy dziennie rozważać mękę Pana Jezusa. 2 razy dziennie. I ojciec Pio dokładnie wiedział, że tam jest generator wszystkich mocy, że we krwi Jezusa, w Jego ranach, w adoracji Jego męki, tam szatan już nie ma nic do roboty. Tam szatan jest pokonany. Ten szatan, który atakuje cię w twojej sferze choroby, lęku, strachu, wstydu, poczucia winy, destrukcji twojej rodziny, małżeństwa, on tam musi się poddać. Pod drzewem krzyża musi uklęknąć i wyznać: nie mam mocy, żeby dalej ciebie niszczyć. Nie mam mocy. Tam został pokonany. Tam jest twoje zwycięstwo. Rozumiesz? To jak bardzo bym chciał, żebyśmy to zrozumieli. Żebyśmy codziennie rozważali, medytowali, przeżywali mękę naszego Pana Jezusa Chrystusa i kryli się w Jego ranach i dali się ukrzyżować, tak jak On dał się ukrzyżować. Dać się przybić z Nim do krzyża i powiedzieć: śmierć mojemu grzechowi. Amen. Śmierć mojemu nałogowi. Amen. Śmierć lękowi. Amen. Śmierć wstydowi. Amen. Śmierć poczuciu winy. Amen. Zostało to pokonane. Jezu Chryste, chwała Ci. W Twoich ranach jest moje zdrowie. W Twoich ranach. I trwać w uniżeniu pod drzewem krzyża i przyjmować Jego krew z Jego ran. Tam szatan już nic nie może zrobić. Nic. Tam został ostatecznie pokonany. I tam jest Twoje zwycięstwo. Tam jest Twoje zdrowie. I to wszystko, kochani, dokonuje się w Chrzcie Świętym. Jest niesamowite. Ta cała potęga nadania Tobie nowej tożsamości, nowych narodzin, nowego imienia. Tak więc jeśli ktoś jest w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. Stare przeminęło. Oto wszystko stało się nowe. Pamiętajcie, że Bóg jest wiecznym teraz. Mówiłem o tym wczoraj. I te wydarzenia zbawcze, one dokonały się w czasie linearnym, historycznym, ale one też dokonują się nieustannie wiecznym teraz Boga. Czyli ja teraz, zobaczcie, jesteśmy na Eucharystii. Teraz będę przeżywał Jego śmierć. Teraz będę klęczał pod drzewem krzyża. Teraz w Jego ranach będę uzdrawiany. Teraz przyjmę Jego krew na Eucharystii, która jest tu i teraz.
I tu i teraz będzie moje zmartwychwstanie. Bo z Jezusem zostałem ukrzyżowany, ale z Jezusem też Bóg mnie wskrzesił z martwych, z tego starego człowieka. Zostałem uzdrowiony, uwolniony, odrodzony, odnowiony. Z tego wszystkiego, co było moim starym człowiekiem. Również uzdrowiony z lęku, uzdrowiony ze wstydu, tego paraliżującego wstydu i tego nie do zniesienia poczucia winy z powodu tego, co zrobiłem, jaki jestem. Zostałem odnowiony. I to dzieje się tu i teraz. Mówiłem wczoraj, pamiętacie, że Bóg nas nieustannie stwarza właśnie w tej potędze męki, śmierci, zmartwychwstania, zesłania Ducha Świętego, która jest zakodowana w Chrzcie Świętym, która jest zakodowana w Eucharystii. Tu się dokonuje nasze uzdrowienie. Dlatego ktokolwiek jest w Chrystusie, jest z Nim zjednoczony, jest dziełem nowego stworzenia. To, co stare minęło, to wszystko stało się nowe. On to dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu, abyśmy stali się w Nim Bożą sprawiedliwością. Kiedy wyznajemy nasze winy, kiedy pokutujemy, kiedy uniżamy się przed Nim, kiedy przepraszamy Go za nasze grzechy, momentalnie jesteśmy obmyci krwią baranka, momentalnie jesteśmy podniesieni do godności dziecka Bożego, a bardziej bym powiedział, jesteśmy dziećmi Bożymi, tylko pobrudziliśmy nasze ubranie, pobrudziliśmy naszą godność przez grzech, pobrudziliśmy naszą wartość dziecka Boga, syna, córki Boga. I przez krew Jezusa, przez spowiedź świętą, przez przeproszenie, żal, jesteśmy odnowieni. To wszystko, co jest brudne, jest w nas odnowione, oczyszczone. Kochani moi, otrzymujemy białą szatę na chrzcie. To jest piękne. Biała szata symbolizuje szatę Jezusa Chrystusa. Pamiętacie syna marnotrawnego, który przychodzi do ojca? Ten, który był tak bardzo upokorzony, że chciał nawet jeść jedzenie, które się świniom należało, które świnie jedli, ale zabroniono mu nawet tego. Stracił wszystko. Jest całkowitym bankrutem. Przychodzi w łachmanach do swojego ojca. Ojciec mówi, ściągnijcie szybko te szaty. Rzuca mu się na szyję, nakłada na niego swój płaszcz, nakłada na jego palec pierścień godności syna. Taki jest Bóg, kiedy On działa, kiedy On patrzy na ciebie, widzi mękę, śmierć i zmartwychwstanie swojego Syna. Kiedy patrzy na twoje grzechy, kiedy uniżasz się, kiedy mówisz przepraszam, kiedy żałujesz, On zdziera tą szatę grzechu i nakłada na ciebie szatę chwały. Szatę swojego Syna Jezusa Chrystusa. Jest niesamowite. Wiecie, my musimy mieć cały czas przed oczami, że jesteśmy umiłowanymi dziećmi Boga, że jesteśmy synami i córkami Króla Wszechświata, że nosimy niezbywalną, możemy ją pobrudzić, ale ona już została w Chrzcie Świętym dana nam przepiękna szata królewska. Gdyby ktoś z was zobaczył siebie w świecie niewidzialnym oczami Boga, jak wygląda, szczególnie po spowiedzi świętej, szczególnie po przyjęciu Komunii Świętej, zobaczyłabyś siebie w najpiękniejszej szacie księżniczki. Zobaczyłbyś siebie w najpiękniejszej szacie księcia królewskiego. Byś oszołomiony spojrzał na siebie. Boże, jaka piękna szata. Boże, jaka jestem piękna. Ta szata jest ci dana w Chrzcie Świętym. Szata godności, szata wartości, córki i syna króla. Królewska szata, czy rozumiesz? Tak, możesz ją pobrudzić przez grzech, ale już nigdy nie zostanie ci ona zabrana, bo pieczęć Chrztu Świętego jest na całą wieczność. Dlatego musisz mieć tą świadomość, kim jesteś, jaka jest twoja wartość, jaka jest twoja godność. To jest niesamowite, kiedy pamiętam, przyszedł do mnie pewien mężczyzna, który miał wielki problem z grzechami nieczystymi, nie mógł sobie absolutnie z tym poradzić. Mówił o tym, że po prostu znienawidził samego siebie, że ciągle na nowo upada w ten grzech. Jakby się ksiądz mógł pomodlić o uwolnienie. Ja mówię, mogę się pomodlić, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że ty przestałeś wierzyć, kim jesteś. Że zanegowałeś moc i potęgę tego, kim jesteś w Chrzcie Świętym i dlatego szatan cię niszczy tym grzechem. Mówi, nie rozumiem. Zacząłem mu ogłaszać Ewangelię. Zacząłem mu mówić, kim jest Bóg i kim jest On dla Boga. Zacząłem mu opowiadać o miłości Ojca do Niego. Płakał. Zacząłem mu mówić o tym, jaki wartościowy jest dla Boga. Że ma niewiarygodną godność i wartość Syna Króla. Że ma niesamowitą szatę chwały na sobie. Tak, ona jest pobrudzona przez grzech, ale Bóg patrzy przez ten grzech i widzi twoją niesamowitą chwałę, którą On sam ci dał. Obległ cię w Chrzcie Świętym. Zrozum, wstań, podnieś głowę i pomyśl, kim jesteś, synu Króla Wszechświata. Płakał, bo szatan jest tym, który nie tylko, że cię skusi do grzechu, ale potem zdołuje całkowicie, że jesteś nikim, jesteś beznadziejnym grzesznikiem. Wstyd! Znowu to zrobiłeś. Wstyd! To jest szatan.
I mówię mu, walcz inaczej. Kiedy przyjdzie pokusa, to podziękuj za to, co Jezus zrobił dla ciebie na krzyżu, że pokonał już ten grzech, że pokonał już tą pokusę. Uwierz całym sercem. Przytul się do Jego ran na krzyżu. Przytul się do Jego zranionego, zakatowanego ciała, które jest jedną wielką raną. Przytul się i uwielbiaj Go za to, że On już pokonał ten grzech, który ciebie teraz atakuje. I zadaj sobie dwa pytania i całym sercem na nie odpowiedz. Kim jest Twój Ojciec Niebieski i kim Ty jesteś dla Niego? I pomyśl, jeśli masz tak niewiarygodną wartość, czy warto ubrudzić się w ten grzech, wejść w to bagno, kiedy jesteś synem Króla Wszechświata? Masz tak niewiarygodną wartość. Pomyśl o tym. Miesiąc później dostałem od niego maila. Proszę księdza, ja to robiłem 2-3 razy dziennie. Od miesiąca nie zrobiłem ani razu. Ja wiem, że jestem wolny. Uwierzył w moc Chrztu Świętego, w tego, kim się stał w Chrzcie Świętym i kim jest dla Boga. W Chrzcie Świętym wszystko jest nowe. Obleczenie jest tak ważne w nową szatę. Możesz pomyśleć, ale czy to nie jest pycha, takie myślenie o sobie? Czy to nie jest pycha, to ciągłe patrzenie oczami Boga na siebie? Kiedy On patrzy na mnie, On mówi, jesteś moim umiłowanym synem, patrzy na mnie z największą miłością, z czułością. Czy to nie jest pycha? Nie, to nie jest pycha. Pamiętaj, że to kim jesteś, a co robisz, to są dwie różne rzeczy. Nie możesz utożsamiać się z tym, co robisz. Utożsamiaj się z tym, kim jesteś. Czy rozumiesz? Pychą nie jest myślenie o sobie nieustanne, że jestem umiłowanym synem, że jestem dziedzicem Boga, że kiedy Bóg patrzy na mnie, to patrzy przez swojego Syna, w którym jestem, w którym żyję, w którym poruszam się. Już nie ja żyję, mówi Paweł, ale żyje we mnie Chrystus. Bóg, patrząc na mnie, widzi Chrystusa. Nie, że Dominik jest Chrystusem, tylko widzi Dominika w Chrystusie. Patrzy na mnie przez twarz swojego Syna, który za mnie umarł, zmartwychwstał. Czy rozumiesz?